5 nocy w Candy's, odcinek drugi, a wita nas Cindy. Let's go, noc druga. Lecimy sobie od razu. Tak. No. Ogólnie to widziałem, że da się mieć jakąś tę grę rozciągniętą na ekran. A ja mam chyba, nie wiem, na Game Jolcie jest tylko taka wersja. Więc nie wiem, pobierałem z klienta Game Jolta, pobierałem z po prostu strony Game Jolta i nic, więc no, musimy się tak żyć, męczyć. O. O, małpeczka. Monkey. Czyli Monkey też do nas idzie. Czyżby to bananek? Po prostu jak to oglądasz? Oho, to zdecydowanie jest bananek. I nawet tak trochę... No tak... No, trochę tak z twarzy podobny. Troszeczkę. Dobra, a co usłychać u was? Okej, was już nie ma. Okidoki. Okej. Czyli pilnować małpeczki. A.k.a. bananka. Pierwsza w nocy! Sukces! O, małpiszonek! Bananku, nie wolno tak robić. Ja wiem, że ci się stęskniłeś, my się lubimy, ale bez przesady. Te bananki mają. Czyli to jest taki foksiacz. Wrócił sobie za kurtynę i tyle. Dobra, no spoko. Git. Martwi mnie, że to druga noc i pierwsza w nocy dopiero, a już mi pod drzwiami stali. Jest coś za cicho. Okej, Cindy się do nas zbliża, powoli idzie, małpiszon znowu wychodzi. Tu jest Candy, okej, on chyba dzisiaj jest nieaktywny. Druga w nocy. Jest. Okres. Faktycznie kalendarz się zmienia, zajebiście. Faktycznie tam się skreśla, no. Więc fajnie. To jest november, to Boże, ja nie pamiętam, to grudzień albo styczeń chyba. Coś takiego. O, nie, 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 nie. To mi się nie podoba się.
Ta myszka, kurna. A muszę mieć się tu na baczności. A, baczności. Co jest, kurde. Kurna, ej. Niedobrze, nie fajnie. Koledzy. Okej, Cindy poszła. Małpiszon. Małpiszon poszedł. Yeah. Okej. Małpiszon na swojej pozycji. Cindy znowu biega po lokalu. No cóż. Trudno. Trzecia w nocy jest. W ogóle nie mamy monitorów na kible i tu na tę lokację. Co tam jest? Tu jest wejście do lokacji, okej. Candy się ruszył. Profilaktycznie, tak wiesz. To co tam u was? Tam u was słychać, okej. Okej. Tak spokojnie jeszcze jest tak. Czuć tę atmosferę. Jest i czwarta. Wiem, że ja mogę niby na zgaszonych kamerach widzieć te ich oczy, ale ja wolę nie ryzykować, ja sobie wolę tak spojrzeć. Patrz. O! Już to do nas przyszedł. Monkey. Monkey poszedł. Nie. I zaraz piąta. O. O. Się ruszył. Poszło. Candy się przybliżył, Cindy chyba też. I Monkey. Jezu, jak ten Monkey lata, what the fuck. I tak on lata, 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 lata. Piąta rano, a Candy do nas się przyplata. Przed chwilą był na kamerze ósmej. Wiem, że to jest jedno pomieszczenie, ale bez przesady, no motor... Uuu, on dopiero był na siódemce, on już mi przy drzwiach jest. Oj, Candy też. Nie podobuje mnie się to. Bardzo mnie się nie podobuje. O i badzio, badzio. Dobra, czekamy na szóstą.
Już... Mi się tu... Drugi raz mi się wydaje, że ja tam jakieś oczy widziałem. Ale to tylko mi się wydaje chyba. Ten znowu. Znowu. Znowu, kurna, kurczę. No. O, dobra, Candy jest na scenie. <laughs> Mamy to, szósta. Jej. Ukończona noc druga. To jeszcze trzy, I guess. Okej, ładuje nam kolejne nagranie z kamer. Error jest jakiś. Co jest? Dziecko. Jakieś kroki były teraz. Starałem się. Znowu kroki. O shit. Jakiś animatron czy po prostu rury i krew? Co jest? Co tam się stało? O, jest limonki. Noc trzecia, ale to w kolejnym odcinku, więc dzięki za widzimy się w kolejnym filmie i pa pa!